Szefowa lubiła się bawić prawdą i kłamstwem. Lubiła robić durniów ze strażników. To było ekstra. Zobaczmy, jak sobie z tym poradzisz.
To jajo Ahamkary. Niesplugawione przez energię pochwyconych. To z lęgu Riven? Niemożliwe.
Wybiliśmy smoki życzeń podczas wielkich łowów. Jaja Riven zostały zniszczone. Tak myśleliśmy.
Strażniku, musisz natychmiast opuścić iglicę. Ahamkary to potężne istoty. Nawet nowo wyklute piskle jest niebezpieczne.
Zaraz. Savathun zostawiła tu jajo, żebyśmy je znaleźli. Dlaczego?
Aby siać zamęt.
Musimy to zabrać do uczelni.
Co takiego?
Nie może tu zostać. Nie z Savathun. Nie ma innej opcji.
A jeśli coś się wykluje, co wtedy?
Tak jak powiedziałaś, będzie zamęt, jaki potrafi rozpętać tylko piskle Ahamkary. Rozpocznij teleportację, strażniku. Zadbamy o zabezpieczenie ładunku.
To lekkomyślne.
Postanowiłam pójść za twoim przykładem.
<laughs> Strażniku, zrób jak mówi Ikora. Wiem, kogo powiadomić o tym odkryciu. Strażniku, nad czym tutaj pracujesz?
Wzór na skrzydłach Savathun dała nam to, co obiecała. Ostatnie życzenie.
Ofiukusie, wydobądź parę zapisków z archiwów kryptarchów. Minęło trochę czasu, odkąd zajmowaliśmy się Ahamkarami. Muszę poinformować o tym ukrytych. Znajdź wszelkie teorie o tym, jak Ahamkary spełniają życzenia. Załącz wszelkie hipotezy na temat tego, dlaczego opacznie interpretują intencje ludzi. Nasze najlepsze umysły pracowały nad tym od stuleci, więc powinno być sporo materiałów. Następnie pobierz wszystkie raporty ukrytych o ścianie życzeń. Wiem, że dzięki niej układanie się ze smokami życzeń jest mniej ryzykowne, ale musimy dokładnie wiedzieć, jak te kuny ją zaprojektowały. A skoro mowa o śniącym mieście, odłóż dla mnie wszelkie raporty z akcji w twierdzy głosów. I podkreśl wszystko, co ma cokolwiek wspólnego z zaginionym ostatnim życzeniem. Jeśli wejście do portalu rzeczywiście zależy od smoka życzeń, naszą najpotężniejszą bronią będzie wiedza. Smoki są potężne w sposób, którego nie rozumiemy. Jestem pewna, że po wielkich łowach żywią wobec nas pewną urazę. Musimy działać ostrożnie. Ahamkary nie dają drugiej szansy. Więc jeśli przetrwanie ludzkości zależy od życzenia, to ono musi być idealne.